Zobaczcie widzowie, miejsce, którego czasu było idealnym urbexem. Zobaczcie, jak teraz wygląda. Kiedy to wyglądało jeszcze? Kiedy byłeś?
Około niecały rok.
No rok, rok temu. Gdzieś mogę wrzucić tutaj zdjęcia czyjeś, jak ktoś pozwoli.
Niecały.
Bo niestety nie zdążyliśmy tu przyjechać i zrobić zdjęć, ale zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
No. Butelki po wódce, po piwskach.
Nie wiadomo, czy to bezdomni, czy młodzież tutaj rozwaliła wszystko.
No ale ewidentnie właśnie.
Nadzieja.
Wszędzie szukali czegoś cennego, bo stół rozłożony. No ale to choinka to dla zabawy. To ewidentnie dla zabawy.
Tak.
Co ją tutaj wcisnąć, bo...
Tak, albo ktoś tu właśnie szuka, albo sobie zabawy robił. Zobaczcie.
Jedno i drugie, wiesz.
Tak, choinka była na stole, a ktoś ją chciał wsadzić do szafki. Taką rozrywkę ktoś miał.
Wszystko bezpiecznie.
Wygląda to tragicznie.
A naprawdę powiem wam, to było pięknie.
Niestety spóźniliśmy się z eksploracją. No.
Wyciąg aktu urodzenia, trzydziesty szósty rok. Pani Teresa się urodziła przed wojną.
Korodo. Będziemy pokazywać.
A to akt zgonu. Akt zgonu pana innego, Sylwestra. Urodził się w trzydziestym pierwszym roku, a zmarł w dziewięćdziesiątym drugim.
Zobaczcie to. To jest pięćdziesiąty drugi rok.
No pięćdziesiąty drugi rok.
No, tu jest też.
Stare, stare dokumenty.
pięćdziesiąty czwarty.
Wiesz, nie wiem, czy jestem bardziej wkurzona, czy bardziej smutna. No bo zobaczcie, tutaj ktoś miał pochowane różnego rodzaju pamiątki rodziny. Cała historia wielu osób, co widać po aktach zgonu, chociażby aktach urodzenia, więc tutaj wielopokoleniowa y, rodzina. I to wszystko teraz właśnie leży y, narażone na deptanie, wszelkie rodzinne pamiątki, zdjęcia, pocztówki, jakieś rzeczy świadczące o tym, że ktoś tutaj miał hobby, czymś się zajmował.
No i tak jak widzicie, ze sztosa urbexowego stało się po prostu pobojowisko. Nie wiem, czy to przez lokalnych mieszkańców, młodzież, czy przez jakieś pijactwo. A może po prostu eksploratorzy, którzy tutaj wchodzili, nie bardzo strzegli lokalizacji tego miejsca. Tak więc chciałem tutaj apelować, żebyście jednak chronili takie sztosowe miejsca, żeby nie wpadło w niepowołane ręce.
Czuję złość, bo to tak jakby ktoś, wiecie, wszedł do domu moich dziadków, który stoi pusty i zrobił rozpierdziel. To był po prostu...
Dla własnej... Ja mówię ci, ja kiedyś słyszałem opinię takiego gościa, który powiedział, że ładne zdjęcia zrobiłeś, zrobiłem komentarz, a on mówi, zacwaniakowo, bo mówi, ja weszłem, zrobiłem zdjęcia i wyniszczyłem, żeby nikt więcej nie miał takich samych ja.
Co ty gadasz? Ja pierdzielę.
Można powiedzieć, że rozniósł chatę, żeby po prostu nikt nie miał takiego efektu.
A to jest w ogóle taka zawiść i jak nie wiem jak to nazwać dokładnie, bo to jest masakra.
No. No nie wiem, ale nie stosuje się do tych zasad urbexu, tylko po prostu on jest dla siebie, nie?
To nawet nie są zasady urbexu, to jest jak, jakiekolwiek.
To jest zasady etyczne, ludzkie człowieka.